Hejo, hejo, przed Wami pierwsza książeczka, jaką mam przyjemność przeczytać od wydawnictwa Lekkie. Jest to Grzeszna i święta pani Katarzyny Wiktorii Łuczyńskiej. No i mogę Wam powiedzieć, że naprawdę jest lekka. Ja ją przeczytałam, nie uwierzycie, na poczekalni u dentysty. Można by powiedzieć, że czekałam tam bardzo długo, albo określić właśnie samą pozycję mianem bardzo szybkiej lektury. Jak widzicie, wszystko jest takie bardzo króciutkie, w większym stylu napisane. No, niemniej jednak treść wcale nie jest proporcjonalna do ilości stron, gdyż po przeczytaniu bardzo długo pozostaje nam w głowie. Akcja chociaż wolna, to jednak szybka. Nie umiem określić, skąd u mnie takie wrażenie. No, styl językowy jest bardzo prosty, przy czym bardzo dobrze pasuje tutaj dosadność słowna, która łączy się właśnie z przekazaną historią. Druczek, jak widzicie, nieco większy, tekst na stronie wąski, no i sama książka nieco mniejsza, z mięciutką okładeczką. No to może teraz Wam przekażę taki może jeden mały cytat, który no wciąż mi tutaj chodził po głowie. W zasadzie to kocham Cię, bo wiesz, Aniu, no miłość jest przecież wtedy, kiedy jesteśmy gotowi zrobić wszystko dla tego drugiego człowieka i w zamian nie oczekujemy niczego. Miłość to takie dawanie siebie i stanie w cieniu, a przecież Ty zawsze możesz na mnie liczyć, zawsze Ci pomogę we wszystkim. Zawsze będę Cię kochał, nawet wtedy, kiedy znajdziesz tego swojego księcia z bajki. Bo miłość to taki nieśmiertelnik, taki kwiatek, który nigdy nie więdnie. Chcę, żebyś była szczęśliwa. No i jak te książki nie kochać? <laughs> Hanna nie... A w ogóle główną bohaterką jest tutaj też Ania, która no nie ma łatwego życia, jakby w ogóle wszystko na to wskazywało, przede wszystkim ten cytat. No, niby jest młoda, piękna i wykształcona, ma co jeść i czym oddychać, a mimo tego gdzieś wewnątrz siebie brak jej po prostu tego kogoś do kochania. Rozumie pojęcie miłości, jednak no nie ma przy sobie nikogo, kogo mogłaby według siebie nią obdarzyć. Ma przecież dwóch niesamowitych przyjaciół, jednak i oni, choć pałają do siebie wzajemną sympatią, to no jednak jest wiele czynników, które sprawiają, że trochę daleko im do szczęścia. Mamy niesamowite połączenie księdza, który wybrał inną drogę, i geja, który nie umie nic zrobić, żeby po prostu poczuć cokolwiek inaczej. No i gdzie w tym wszystkim jest miejsce dla całej trójki, skoro ich przeznaczenie robi sobie z nich zabawki do gry zwanej życiem? Wiecie, każdy chce kochać, każdy chce być kochanym, no. Czy zatem w ogóle ich losy odmienią się na tyle, że przyjaźń zostanie wystawiona tutaj na próbę? Dla mnie książka jest mega, która sprawiła, że gdzieś tam odszedł strach w ogóle przed życiem, przed dentystą. <laughs> I historia naprawdę pochłonęła mnie po prostu całkowicie. No mówię, jak widzicie, wszystko jest taka, no, lekka pozycja. Ja się nie dziwię, że wydało ją wydawnictwo Lekkie. Po prostu jest super, mega, ekstra.
Także widzicie, albo długo czekałam, albo książka była tak mega, że mnie wciągła po prostu bez reszty. Ale to było super. Wchodzę do dentysty i po prostu nie stresuję się tym, że coś tam się dzieje, tylko myślę sobie o książce. Mówię, siedzę na fotelu, ja nadal myślę o książce. Mówię, nie, no super, no takie życie to mi pasuje, no. <laughs> Przestałam się bać tego, czego bałam się w życiu najbardziej. <laughs> Także dla mnie książka jest super. Jest to faktycznie historia miłosna, ale mówię, no, gorący debiut, ale taki ze smakiem bym powiedziała, o. Także dlatego książeczkę Wam polecam. No i u mnie ma całą dziesiątkę. 10, 10. <laughs> Dobra, to ja się z Wami żegnam i się już nie rozmarzam. Pa, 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 pa.